Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu Żydów przybyło do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Kiedy Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie. Ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Oto słowo Pańskie. Tak, gdy czytam tą dzisiejszą Ewangelię, to myślę o pewnej ewolucji, jaka się dokonała w Marcie i która tak naprawdę powinna się dokonać w każdym z nas, bo cała przygoda Marty z Jezusem, cała relacja Marty z Jezusem to zaczęła się w ogóle od pretensji. Nie wiem, czy to pamiętacie, że kiedy Jezus przyszedł do domu Marty, Marii i Łazarza, to się trochę taka nieprzyjemna sytuacja wywiązała. Właśnie, bo kiedy tam był pierwszym razem, no to Maria siedziała zasłuchana w to, co Jezus ma do powiedzenia. Dla niej najważniejsze było to, że Jezus przyszedł, to żeby być z Nim, no bo skoro przyszedł, to jest najważniejsze być z Nim, żeby wysłuchać, co ma do powiedzenia. Natomiast Marta co robiła? Uwijała się koło rozmaitych co? Posług, prawda? To i tamto i owamto, no bo przyszedł gość, no trzeba gościa obsłużyć. Właśnie nie dostrzegła tego, że to ten gość przyszedł zrobić coś dla niej. To ten gość przyszedł zrobić coś dla niej. I że sednem jest właśnie spotkanie tego gościa, to co odczytała właśnie Maria. No i do czego doszło? Że Marta zaganiana, bo to, bo tamto, bo wamto, no wreszcie wystartowała z pretensjami do Jezusa, że on tu sobie siedzi z Marią, ona musi tyle rzeczy robić. I Jezus nawet nie powie Marii, żeby jej pomogła. I co na to Jezus? No a kiedy ja ci kazałem te wszystkie rzeczy robić? Kto cię o to w ogóle prosił? Sama sobie to wymyśliłaś. Ja przyszedłem do ciebie być z tobą. Nie?
Właśnie, i to jest problem między nami a Panem Bogiem i on wychodzi nawet u ludzi bardzo pobożnych właśnie, że my ciągle myślimy, że my musimy coś dla Boga zrobić, że my musimy coś dla Boga zrobić, że my żyjemy po to, żeby coś dla Boga zrobić, się wykazać przed Bogiem. I to nie tylko przed Bogiem, no ale też mamy takie podejście do naszego życia codziennego, do siebie nawzajem, prawda? Ciągle gdzieś próbujemy coś na siłę udowodnić i ciągle próbujemy wszystko kontrolować, tak jak Marta próbowała to wszystko w domu kontrolować, prawda? No to jest zbudowane na takim strachu, strachu o siebie, strachu, że sobie nie poradzę, no taki strach, który został w nas po grzechu pierworodnym, ten strach ma wiele różnych wymiarów i on właśnie nas pcha do tego, co robiła Marta, że ja nie mogę nic puścić z rąk, ja muszę wszystko w swoich rękach utrzymać, latać za tym, za tamtym, prawda? Nie? To tak fajnie tam pojawia się takie greckie słowo nawet w tej opowieści o tej zabieganej Marcie, które oznacza takie rozszarpanie się na wiele różnych stron, nie? Że ta Marta, bo to muszę utrzymać, to muszę utrzymać, tym się muszę zająć, tym się muszę zająć, tym. No i takie rozszarpanie człowieka, rozdrapanie. Natomiast zobaczcie, że święty Jan w dzisiejszym pierwszym czytaniu co przypomina, nie? Że mówi, to Bóg pierwszy umiłował nas, to Bóg jest zawsze pierwszy. I pierwsze jest zawsze, po pierwsze to jest to, żeby odczytać, co Bóg robi dla mnie, odczytać Jego miłość do mnie, odczytać, że to On w ogóle przyszedł do mnie, że to On mnie zaprasza, żebym z Nim był, odczytać, do czego naprawdę mnie zaprasza, do czego naprawdę mnie zaprasza. No i właśnie kiedy my zaczniemy od Jezusa, zaczniemy od Boga, no to wtedy wiele lęków nam pomału gaśnie. Właściwie to doprowadza do tego, że w ogóle przestajemy się bać, bo im głębiej odczytamy tą miłość, o której mówi święty Jan, właśnie każdy z ewangelistów to miał taki swój ulubiony temat i ulubiony temat świętego Jana to właśnie była miłość, miłość, którą on odczytał w Jezusie, miłość, która przyszła w Jezusie. Że im głębiej tą miłość odczytamy, tym mniej się boimy, bo jest miłość, która mnie kocha, miłość, która mnie stworzyła i mimo wszystkich moich upadków, błędów, mimo wszystkiego nie przestaje mnie co kochać. Miłość Boga samego, który jest stwórcą wszystkiego. Do czego ja się mam bać, skoro Bóg mnie aż tak miłuje, jak to pokazuje w Chrystusie? Rozumiecie, dlaczego ja się mam bać o siebie, skoro Bóg mnie aż tak miłuje, jak to pokazuje w Chrystusie? I po drugie, ta miłość też chce mnie wyzwolić z takiego przekonania, że to musi być po mojemu, bo tylko ja wiem, co jest dobre. Właśnie chodzi o dojście do tego, o czym mówiłem na początku mszy świętej, że przyglądając się właśnie, dokąd mnie prowadzi moje próby utrzymania wszystkiego w swoich rękach, dokąd mnie to prowadzi, że dojść do odkrycia, że ja wcale nie wiem, co jest najlepsze. Że im bardziej próbowałem wszystko kontrolować, wszystko zrobić po swojemu, tym bardziej to się wszystko rozsypało, rozbiło, rozwaliło. Nie? Im bardziej budowałem na sobie, tym bardziej budowałem na czym? Na piasku. Na piasku. I że teraz potrzebuję zaufać miłości Chrystusa, że to właśnie w tej miłości są odpowiedzi o dobro, o prawdziwe dobro, że potrzebuję, żeby tak zaufać tej miłości, żeby dać się poprowadzić, przestać walczyć z życiem o to, żeby było po mojemu, dać się życiu zaprosić, dać się zaprosić do życia, dać się w życiu poprowadzić. I to jest pewien proces, w którym Jezus chce poprowadzić każdego z nas. Nie? Że zobaczcie, w dzisiejszej Ewangelii widać, że w momencie, kiedy doszło do śmierci Łazarza, nie? Czyli już jakiś czas po tym pierwszym spotkaniu, tym właśnie, kiedy doszło do tego zgrzytu, zderzenia, zobaczcie, Marta w wyniku tych spotkań różnych z Jezusem, ona już jest trochę inna. Ona już nie walczy z Jezusem, żeby było tak, jak ona chce. Owszem, ona nie wszystko rozumie, tam jest taki delikatny żal do Jezusa, nie? Że Panie, gdybyś tu był, to mój brat by co? Nie umarł. Jest taki delikatny żal. Ale ostatecznie jest wyznanie wiary. Ty jesteś Mesjaszem. Ty wiesz najlepiej, co robisz. Ja nie wszystko rozumiem, ale nauczyłam się wierzyć Tobie, Jezu, a nie sobie. I zobaczcie, to jest, jakie to musi być trudne dla Marty, bo przypomnijcie sobie, że kiedy Łazarz zachorował, kiedy Jezus się dowiedział, że Łazarz choruje, to Jezus specjalnie się zatrzymał tam, gdzie był, czekał, aż przyjdzie wiadomość o śmierci Łazarza. Specjalnie nie szedł do Łazarza, bo wiedział, że będzie takie oczekiwanie, że on Łazarza co? Uzdrowi. Specjalnie czekał, żeby Łazarz co? Umarł. No zobaczcie, no ciężka sytuacja, nie? Niby jest taka przyjaźń między Jezusem a Łazarzem i jego siostrami, a z drugiej strony, no tak po ludzku rzecz biorąc, kiedy Jezus jest najbardziej w tym domu potrzebny, to specjalnie czeka. Nie? No zobaczcie, no jak to po ludzku można by ocenić? Nie? Tak po ludzku. I zobaczcie, jak Marta już jest dojrzała w wyniku tych wszystkich spotkań z Jezusem. Że mimo, że po ludzku można mieć totalny żal do Jezusa, totalny i zerwać wszelką przyjaźń z Nim, no przecież mieniłeś się naszym przyjacielem, tyle razy byłeś w naszym domu, korzystałeś z naszej gościny, a kiedy cię najbardziej potrzebowaliśmy, to co, gdzie byłeś? Nie? Ale co robi Marta? Ona się przebija przez te ludzkie rzeczy, żeby dojść do wyznania właśnie, Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś Zbawicielem, tak zrobiłeś, ja mocno wierzę w to, że Ty wiesz, co robisz. Ja mocno wierzę w to, że to Ty wiesz, co robisz. Obojętnie jak to po ludzku wygląda.
Właśnie i tak, kiedy czytam tą dzisiejszą Ewangelię, to właśnie o tej ewolucji myślę, nie? Że Marta przeszła od tej właśnie, od tego zgrzytu, od tych wszelkich wielkich pretensji do Jezusa, prawda, że Jezus nie robi tego, co ona by sobie wyobrażała, właśnie do tej sytuacji, kiedy widać jej głębię jej wiary, nie? Że przejście, nie? Że w obliczu śmierci własnego brata potrafi powiedzieć: Jezu, tak, jest mi trudno, wiem, że gdybyś tu był, to by mój brat nie umarł, jest mi z tym trudno, ale ja wierzę, mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjaszem, że Ty jesteś Zbawicielem, że to Ty wiesz, co robisz. To Ty wiesz, co robisz. No, wszyscy wiemy, jak ta historia się skończyła, wskrzeszeniem Łazarza, tak? No ale w tym momencie Marta jeszcze o tym nie wie, a jednak potrafi zdobyć się na takie wyznanie wiary wobec Jezusa. Właśnie te spotkania z Jezusem, to cierpliwe bycie z Jezusem, to cierpliwe przekonywanie się coraz głębsze o Jego miłości i jednocześnie właśnie coraz większe zwątpienie w to, że ja wiem najlepiej, że musi być po mojemu, że jak będzie po mojemu, to będzie najlepiej. Właśnie to doprowadza Martę do tego, żeby wreszcie to wszystko zacząć pomału puszczać z rąk i wierzyć Jezusowi, wierzyć, że to On zrobi najlepiej, że to On najlepiej to wszystko poukłada, poprowadzi. I to jest wielka sztuka, właśnie dojść, dać się doprowadzić w relacji z Jezusem właśnie do takiego momentu, kiedy ja w codzienności już nie walczę z życiem, ale daję się przez życie prowadzić. Tak naprawdę nie da się tego teoretycznie wytłumaczyć, jak to zrobić. W praktyce trzeba właśnie patrzeć na to święte rodzeństwo, o którym dzisiaj wspominamy. Święta Maria, Marta i Łazarz, że co ich ukształtowało? No te spotkania z Jezusem. Że trzeba się spotykać z Jezusem. Spotykać, tylko wiedzieć, po co Jezus przychodzi, opowiadać nam, jak głęboko nas kocha, jak wielkiego dobra pragnie dla nas swojej miłości. Ta miłość dopiero będzie leczyć nasze serca z lęku, z nieufności, właśnie z podejrzliwości, z takich różnych rzeczy. Tylko właśnie chodzi o to, że tą miłość zgłębiać, żeby zgodzić się na to, że jestem kochany i druga rzecz, zgodzić się kochać, tak, cierpliwie kochać, tak jak sam jestem kochany. Amen. Dziękuję Wam, że jesteście. Tu też taka niespodzianka, że pan organista się pojawił. Bardzo się cieszymy i to z całą rodziną nawet. Właśnie to bardzo dziękujemy, że jesteście tutaj z nami dzisiaj i Wam dziękuję, że jesteście, że mogliśmy się tu wspólnie spotkać z Panem Jezusem dokładnie tak samo, Jak Marta, Maria i Łazarz się spotykali w swoim domu z Jezusem. To jest dokładnie ten sam Jezus, to samo spotkanie i w sumie Jezus dokładnie po to samo przychodzi, żeby przekonywać nas, że On nas miłuje i chce się o nas zatroszczyć i że dobrze wie, co jest dla nas najlepsze. No i żebyśmy my pomału, pomału, prawda, przesiąkali tą miłością Jezusa i pomału, pomału odważali się, prawda, puścić to swoje przekonanie, że to wszystko musi być po mojemu. Pomału uwierzyć, że to rzeczywiście Jezus wie, co jest dobre, a co złe i że chce prowadzić nas w kierunku dobra. Właśnie, chciałbym, żebyśmy na koniec jeszcze odmówili litanię do krwi Pana, do krwi Chrystusa, no i potem będzie błogosławieństwo. Miałem zamiar, nie wiedziałem, że będzie pan organista, bo miałem zamiar śpiewać na koniec pieśń taką Królu Boży Abrahama, bo coś tu susza panuje. Właśnie, no ale zobaczymy, co pan organista zagra. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, krwi Chrystusa jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, krwi Chrystusa wcielonego Słowa Bożego, krwi Chrystusa nowego i wiecznego przymierza, krwi Chrystusa przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, krwi Chrystusa brocząca spod cierniowej korony, krwi Chrystusa przelana na krzyżu, krwi Chrystusa zapłato naszego zbawienia, krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia, krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, krwi Chrystusa męstwo męczenników, krwi Chrystusa mocy wyznawców, krwi Chrystusa rodząca dziewicę, krwi Chrystusa ostojo zagrożonych, krwi Chrystusa ochłodo pracujących, krwi Chrystusa pociecho płaczących, krwi Chrystusa nadziejo pokutujących, krwi Chrystusa otucho umierających, krwi Chrystusa pokoi i słodyczy serc naszych, krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, krwi Chrystusa wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy radowali się wiekuistym szczęściem w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas mu włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Dla nas mu włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. O, pójdź do Niego wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie.
i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.